Witam serdecznie na premierze nowej zdrapki Kopalnia Rubinów. Jest to zdrapka za 10 zł z nakładem 6 milionów egzemplarzy. Główna nagroda jest 500 tysięcy złotych i występuje w trzech sztukach. Stopni wygranych jest 9, od 10 zł do 500 tysięcy. Żeby wygrać, trzeba znaleźć rubin i przypisaną do niego kwotę, lub trzeba znaleźć skrzynię i wtedy przypisana kwota jest mnożona razy 2. Wygrane sumują się. Nie przedłużając, zapraszam na odcinek z całą paczką. Dzwonek, koniczyna, księżyc, pierścień, księżyc, klucz, korale, świnka, portfel, monety, sejf, plik, gwiazda, gwiazda, garnek, monety, bank, bank, plik i na koniec świnka. Kontrolne różne, tu jest ten kodzik. Zegarek, garnek, plik, portfel, worek, klucz, korale, zegarek, pierścień, świnia, bank, koral, klucz, gwiazda, monety, koniczyna, koniczyna, dzwonek, bank i korona. Sejf, portfel, plik, koniczyna, monety, portfel, monety, bank, klucz, plik, klucz, zegarek, świnka, pierścionek, księżyc, dzwonek, dzwonek, gwiazda, księżyc i gwiazda, zegarek, świnka, korale, gwiazda, korale, zegarek, garnek, bank, świnka, monety, sejf, koniczyna, pierścionek, plik, koniczyna, gwiazda, skrzynia, klucz, monety i worek. Skrzynia mnoży razy 2 i tutaj mamy dyszkę. Kontrolne 3 razy R.
Księżyc, plik, korale, sejf, monety, koniczyna, klucz, korona, plik, zegarek, zegarek, worek, monety, korona, portfel, dzwonek, dzwonek, świnka, księżyc i worek, pierścionek, dzwonek, klucz, portfel, worek, gwiazda, sejf, klucz, korona, garnek, gwiazda, portfel, korona, plik, monety, bank, garnek, plik, świnka i zegarek. Koniczyna, pierścionek, świnka, klucz, monety, klucz, gwiazda, pierścionek, dzwonek, sejf, księżyc, plik, plik, garnek, gwiazda, portfel, koniczyna, sejf, monety, worek, portfel, korona, klucz, garnek, księżyc, worek, koniczyna, plik, gwiazda, świnka, pierścień, bank, monety, pierścionek, monety, dzwonek, garnek, korale, klucz i plik. Gwiazda, klucz, świnka, garnek, zegarek, pierścionek, sejf, gwiazda, księżyc, portfel, dzwonek, zegarek, sejf, dzwonek, pierścionek, garnec, świnka, korona, korona i worek. Rubin, zegarek, garnek, sejf, księżyc, portfel, świnka, klucz, garnek, koniczyna, dzwonek, worek, bank, drugi rubin, bank, koniczyna, plik, gwiazda, korona i plik. Pod pierwszym rubinem wpada dycha i pod drugim wpada dycha, kontrolne tutaj R.
Świnka, zegarek, korona, sejf, korona, dzwonek, korale, worek, pierścień, portfel, monety, dzwonek, świnka, portfel, garnek, koniczyna, księżyc, garniec, bank i pierścionek, klucz, bank, księżyc, plik, portfel, zegarek, korale, korona, księżyc, gwiazda, bank, klucz, portfel, koniczyna, świnka, dzwonek, koniczyna, korona, pierścień i pierścień. Worek, bank, worek, klucz, korale, garniec, sejf, gwiazda, korale, zegarek, sejf, plik, bank, pierścionek, świnka, świnka, zegarek, księżyc, plik i klucz. Monety, rubin, korale, plik, worek, bank, gwiazda, gwiazda, klucz, korona, bank, plik, korale, zegarek, klucz, zegarek, dzwonek, monety, koniczyna i księżyc, a pod rubinem wpada dyszka i kontrolne 3 razy S. Monety, korale, pierścionek, zegarek, sejf, monety, pierścionek, świnka, koniczyna, garniec, klucz, sejf, gwiazda, świnka, dzwonek, gwiazda, zegarek, księżyc, plik i klucz, dzwonek, zegarek, portfel, zegarek, plik, pierścionek, gwiazda, monety, portfel, korona, sejf, bank, bank, pierścionek, koniczyna, dzwonek, korona, gwiazda, plik i księżyc, worek, monety, świnka, zegarek, świnka, bank, plik, bank, sejf, portfel, gwiazda, dzwonek, pierścionek, dzwonek, rubin, gwiazda, zegarek, pierścionek, worek i klucz, a pod rubinem wpada dyszka i kontrolne S.
Zegarek, sejf, bank, gwiazda, koniczyna, klucz, plik, księżyc, pierścionek, korale, koniczyna, bank, plik, korale, korona, zegarek, pierścionek, portfel, księżyc i monety. Dzwonek, pierścionek, świnka, bank, koniczyna, garniec, klucz, zegarek, sejf, świnka, klucz, gwiazda, monety, korona, rubin, korona, koniczyna, plik, garniec i portfel. A pod rubinem wpada, pod rubinem wpada 5 dyszek. Kontrolne 3 razy P. Księżyc, bank, klucz, pierścionek, portfel, garniec, sejf, korona, worek, bank, dzwonek, koniczyna, gwiazda, korona, księżyc, świnka, świnka, sejf, klucz i portfel. Korale, bank, zegarek, gwiazda, korale, pierścionek, księżyc, sejf, sejf, księżyc, pierścionek, klucz, bank, zegarek, portfel, portfel, korona, dzwonek, dzwonek i gwiazda. Zegarek, świnka, monety, korona, bank, księżyc, klucz, worek, korale, sejf, gwiazda, dzwonek, sejf, koniczyna, garniec, klucz, worek, korona, rubin i koniczyna. Pod rubinem wpada dyszka. Kontrolne S. Bank, garniec, pierścionek, sejf, portfel, garniec, worek, worek, klucz, zegarek, korona, księżyc, korale, księżyc, portfel, dzwonek, korale, bank, klucz i dzwonek.
Plik, plik, bank, świnka, dzwonek, zegarek, zegarek, monety, klucz, dzwonek, sejf, świnka, pierścionek, rubin, księżyc, pierścionek, garniec, bank, korale i klucz, a pod rubinem wpada dyszka, kontrolne S. I ostatnia z paczki. Plik, dzwonek, koniczyna, klucz, portfel, klucz, zegarek, bank, sejf, świnka, garniec, bank, monety, świnka, gwiazda, sejf, korona, gwiazda, monety i na koniec plik. Podsumowując dzisiejszą premierkę kopalni rubinów, wpadło parę rubinów, wpadła jedna skrzynia. Były 4 zwroty w zdrapce z numerem 24, 22, 17 i 14. Tu wszędzie były zwroty. Były dwie wygrane po 20 zł. W zdrapce z numerem 4 pojawiła się skrzynia, która pomnożyła dyszkę razy 2. W zdrapce z numerem 10 były dwa rubiny po dyszku. I wpadła jedna zdrapka z numerem 19, w której był rubin z 5 dyszkami. Także tak sytuacja wygląda. Na 25 zdrapek wygrało 7 na łączną kwotę 130 zł, co stanowi 52% wkładu w całą paczkę. Dzięki piękne za oglądanie, subskrypcje, lajki i komentarze. Miłego dnia i wysokich wygranych. Na razie, cześć!